Jo, siemanko. E, teraz jesteśmy pod Decathlonem, żebyśmy kupili zestaw. E, no, śpiwór, lampa, kuchnia gazowa, krzesła, stół i oczywiście namiot najważniejsze.
Tak jest, kupujemy namiot na pierwszy wyjazd.
Wiem. E, no i właśnie i tak, że jesteśmy pod namiotami. Taki namiot nie jest zbyt fajny, więc nie kupujemy. Taki jest większy,
Czarny jak trumna w środku.
a tutaj jest jeszcze taki biały. I tutaj też jest taki, o tutaj jest taki, o tutaj,
Tu, Rysiu, zobacz, jest napisane. Ile ludzi można mieć. Zobacz tutaj, Rysiu, tutaj spójrz.
trzy, tutaj.
Ile osób może mieszkać?
Ile osób może mieszkać?
Nie tak blisko nie wiesz. Nie tak blisko nie.
Nie, bo on nagrywa tutaj ile osób.
A nie tak blisko. Dobra, szukaj.
Ile osób to tutaj namiot taki. Jest jeszcze, nie, to nie ten.
To jest taki?
To o ten. Nie, ten, ten nie.
Nie, to też.
To jest ten.
Nie, to jest.
To ten.
Ten? To jest to jest
Ten. Uuu, ten jest bardzo, bardzo.
Ten jest wielki, jak to nie ten.
No, nie ten. Ej, tata!
No.
Tutaj. Trzy sypialnie na dwóch. Tu, to jest ten.
Trzy sypialnie?
Tak, bo to jest na osiem osób. Namiot. Tutaj można.
Z kuchnią chyba.
I patrz, tutaj już może jest haczyk. Taki namiocik.
No nie, to nie będziemy takiego wielkiego namiotu dostawiać, będziemy dwa dni rozstawiać go, wiesz.
No tak. To nie ten, ale podobny.
Ten jaki wielki jak dom.
Papieru. Um, ten też jest.
Kurczę, nie który namiotu. Ten to był.
Ten?
Tak. Jest przedsionek
A myślę, że jest mniejszy.
i sypialnia.
A myślę, że jest większy.
Jeszcze większy jeszcze?
Nie, bo myślę, że on będzie większy.
No zobaczcie, ile tu jest miejsca.
To jest, to jest nasz namiot, ale w nim trochę gorąco.
No, gorąco.
Tak jest. To jest nasz namiot. To jest nasz.
Patrz, jest liczba użytkowników do trzech osób.
Trzech można tylko?
Średnio łatwy w montażu. No.
Trzech tylko można osoby. Tutaj spać. To jest, to jest ten nasz.
Trzy osoby. A ile ma nasza rodzina osób?
To jest nasz, tak?
Nie nasz, ale chyba go kupimy. Chyba że ten, bo on jest podobny jak ten.
E, no to ten kupujemy.
Myślisz, żeby ten?
Ten.
To co, to będzie twój pokój, a drugi mój?
Ten. Tak, to jest mój pokój. Twój i tutaj będziemy sobie jedli. Możemy mieć tutaj lampki.
Ale taki wielki nam potrzebny?
No, bo zo, no. Ale też w nim gorąco.
Ale Rysiu, to wtedy byśmy musieli mieć dwa materace, jeden ty, jeden ja. To wszystko podwójne wtedy trzeba mieć.
A, to nie.
Trochę mi się to nie podoba, wiesz? Wolałbym, żebyśmy w jednym spali.
Który? Ten jest ok.
Ten, który wybraliśmy.
A jest jeszcze taki mały. I tutaj są dalsze namioty. A tutaj tata idzie mój tata teraz.
Dobra, tamten weźmiemy. Ten, który wybraliśmy.
Ten. To jest ten.
Tak.
Bo tego to jest tak. Ten.
Tak, jest jedna sypialnia, przedsionek jest.
I to jest ten.
Śniadanie będziemy jedli, trochę trzeba się schylać, ale co zrobić.
To jest nasz.
A ty wejdziesz na stojąco? Ty wejdziesz.
Tata, ale jak ty usiądziesz, to ja jeszcze nagrywam. Um, to jest właśnie nasz namiot.
Jeszcze nie nasz.
Sypialni, ale planujemy, że to będzie nasz.
Tak.
A jak usiądziesz, tata, jak usiądziesz, to nie będziesz się musiał schylać?
Nie. Jak usiądę, to nie.
A, czyli jest dobry. Czyli to. Czyli to ten. Kosztuje trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. Taka cena w Decathlonie pięćdziesiąt sześć coś tam, nie wiem, złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Dobra, Rysiu.
Teraz jedziemy do Julii. Kupiliśmy namiot, śpiwór i lampę. I teraz jedziemy do Julii.
Ale Rysiu, pokazujesz ulicę.
Teraz wracamy do domu. Później wam pokażę namiota, krzesła, stół.
Kupiliśmy namiota. Oczywiście namiot kupiliśmy inny niż mieliśmy.
No inny, trochę większy.
Trochę większy.
Tamten, tam na wprost. Nie pokażę teraz. Może, nie, ale no wracamy do domu i wam pokażę e, wszystkie zakupy.
Wszystkie zakupy.
Czy e, e,
Piknikowe.
piknikowe. Pokażę wam to w domu. Te, właśnie teraz e, nagrywam. Właśnie teraz e, e, no dobra, e, tutaj będzie stół. Stół będzie taki fajny, blacha. Tu jest kuchnia gazowa. Tu jest pudełko od niej. E, firma taka, jakby ktoś chciał kupić.
E, I jest jeszcze taki krem kupiłem na komary, żebyśmy, żebym nie był pogryziony. To będzie tak namiot, tak będzie wyglądał. Tak mniej więcej. Tu będzie, tu będzie śpiwór. W tym czymś. Tu będzie, tu są lampki trzy, bo w namiocie były trzy lampki, trzy haczyki do lampek. Więc kupiłem. I tutaj jest jeszcze jedno krzesło, takie dla taty, a tu jest moje krzesło. I trzymajcie się, do widzenia, cześć, pa pa!